Moje dzieci, dobrze, że jesteście. Cieszę się. 5 dni modlitwy za ojczyznę, nasze 5 dni umacniania się nawzajem na tej drodze czasów ostatecznych to ogromna pomoc dla jednych i drugich. Melduję. Na godzinę 18 biuro wyrobiło 485 już legitymacji. Czyli informuję, nie ma korku. Kto jutro przywiezie zdjęcia, wszystko będzie obsłużone. Czyli mechanizm dzieci działa. Nowość, która mi uciekła, przepraszam, przepraszam. Przywieźcie sobą świecę. Może 200, może 100 jest na pustelni, nie ma więcej. Zawaliłem, bo to powinienem kupić 1000, zamówić gromniczki. A one są nam konieczne w rękach. Mam małe do Boga Ojca, ale wam je nie dam, bo one są przeznaczone pod krzyż sejmowy. A znaleźć w tej chwili to trudno. Tych, panie Mariuszków, nie ruszamy, bo to jest już celowość inna, poświęcone i przy krzyżu się palą, jak tam sobie państwo składają ofiarę, białe świeczki się dzieci tam palą. Bo chcę ze świecami jutro iść na nabożeństwo, ale będziemy je tylko zapalali na święty Boże. Czyli, panie Mariuszku, każdy lektor musi wziąć zapalniczkę. Weźcie sobą zapałki, bo jak będzie 500 ludzi, no to będziemy odpalali, to my święty Boże skończymy, zanim wy odpalicie ostatni. Ja dam 3 minuty, dochodzimy do ołtarza, zaczynają się modlitwy, wy już zapalujcie świeczki, nie? Bo wszystko wam podam, jak to wyglądało będzie. I święty, święty, naklęcząco z zapalonymi świecami nasze zadośćuczynienie. I będzie to potrzebne na godzinę mowy Boga. Czuwajcie z zapalonymi świecami. W niedzielę będą te potrzebne świece. A później pójdziemy z zapalonymi podczas procesji Eucharystii wszyscy. Żeby cały świat wiedział, jak tu jest kochany Pan Jezus. Więc przypominam o świecach, macie różne, bo to nabywaliście tyle świec u mnie. Dużych, te takie kilowe to u mnie są, bo na to ja jestem przygotowany na wojnę, no to te świece w zapasie mam.
No i są super drogie świece czasów ostatecznych, nie? To już jest poświęcane było rok temu, półtora roku temu, więc... Ale tego wam, to za takie świece mam, ale to są za drogie. Lokowanie przebiega bardzo spokojnie. Nie mam żadnych skarg od Martusi, Państwo się wyrozumiali. Gdzie jak przechodziłem po namiotach i po budynkach, ile tam jest wciśniętych łóżek. Lekko 500 Martusia wciśnie, bo to mam naturę połączoną wujka i siostry, tereni siostry, to będzie lepsza 3 razy niż ja. Więc dzieci wszystko wypoczniemy, etc. Mamy nadzieję, że takiego uderzenia szumu, co było dzieci wczoraj, ja myślałem coś, otwarłem okno, możemy podpisywać, gdzie to idzie, to idzie jakby szła ciśnienie fali, to się nie da opisać, co to szło wczoraj wieczór. My mieli cały plac, cały od nowa sprzątać, gałęzie, wszędzie sprzątać, od nowa robota. Dzieci, to przeszło jak tajfun. W biurze wszystko biegnie Państwo sprawnie. No ci, co się budzą w ostatniej chwili, to Państwo znają moją metodę. No ceny droższe, nic się nie dzieje. Jak się cieszyłem, jak jest z Ameryki, była Danuśka, Janielcia, lista legitymacji w ręku. Mówię, pan takich dziś, a panie takich potrzebuję, bo ja to szybko, te wszystkie nadwyżki szybko wrócę. Pójdziemy jutro spacerami, zobaczycie, ile rzeczy jest pozmienianych, przygotowanych na te wydarzenia, bo nie tym świętem rozpoczynam już bezpośrednie miesiące króla. Czerwiec, lipiec i sierpień. W tym czasie się wszystko wam wyjaśni. Żeby was utrzymać przy nadziei i żebyście mi do grzeni przybywali. W tym czasie wszystko się wam wyjaśni. Na pograniczu krajów mroków zabłyśnie zbawienie. Wy nie wiecie, jak ja czekam tej chwili, żeby móc wam annuntio vobis gaudium ogłosić wielką radość. Więc zaczynamy 8, 3 miesiące króla. Czerwiec, lipiec i sierpień. Manifestacja wiary, ujawnianie wybranych. Nie lękamy się niczego.
Tablice na pustelni są, cena przystępna, Państwo znają zasady. Braknie krzyży, nowe przymierze. Ci, co są pierwsi zapisani i zapłacili, to mają pierwszeństwo do wyboru, więc mnie nie łamcie, żebym wydał, że jest zapisany, a jesteś numer 450 i ja nic nie zrobię. Bo muszę do 250, dlatego przyjeżdżajcie wcześniej, bo jest takie ciśnienie krzyży, że jutro o 21 już nie ma żadnych hamulców. Kto pierwszy, ten lepszy po procesji. Wziętych już jest chyba 40, nie mam komunikatu, nie wiemy, czy jeszcze 140 powinno być. Te krzyże będą miały moc, jak będą taką samą, jak będą od na Boga Ojca, wieczernik. Więc bądźcie spokojni, to poustawiałem. Dziękuję wam, że się dali przedpłaty, bo dzięki temu rozkręciłem machinę, nie? Puściłem pieniądze w obieg, one dopiero schodzą, nie? O krzyżach powiedziałem. Nabyjcie sobie lub się używajcie. Godzinki o Duchu Świętym, one kosztują piątkę. Jutro powinien przyjść formularz nabożeństwa, 45 stron, bo on jest dużo grubszy. On powstawał wczoraj i dziś, to cud. To, co zrobię, panie, że na procesji będzie i to, co będziecie mieli później formę różnych pokut u siebie, czy księdzu podrzucić, zrób takie nabożeństwo pokuty. To będzie kosztowało dziesiątkę, one jutro mają być o 10. Myśmy to wysłali do druku o 14. Może być troszkę drożej, bo ja powiedziałem, wpisz pan, zatrzymaj, bo o 14 robotnicy wszyscy wychodzą. Więc mu powie, daj każdemu 5 stówek ode mnie i to wprowadzę w koszta tego. Dzieci zostały chłopy, rozumiecie? Drukują nam teraz. Tylko że dostaną po 500 zł premii, nie? No bo kto by mi to zrobił? On mówi, co? Na jutro? Księże, jak to? No dasz po 5 stówek facetom ode mnie, wliczysz mi to w koszta, no i ja podam cenę ludziom i my mamy modlitewniki. My robimy radość Bogu i sobie, Bogu Panu Bogu, bo jutro przepraszamy. A będzie koronka 10-stacyjna na zadość Bogu za grzechy 10 przykazań, a tam są odpowiedzi, no i każde przykazanie ma inne, to nie pójdzie modlitwa. Będziesz miał tekst, będziemy się modlili. To sobie pójdzie do domu, to już bierzesz do domu i to będzie też pamiątka dzieci. Dla tych, co będą w niedzielę, bo zamówiłem 1500 tak szybko. To nie jest ładne wydanie dzieci. Jak zrobisz ładne wydanie, jak już jest dniówka, koniec tygodnia, weekend się zaczął, łap robotników i oni przywiozą na 10 rano jutro.
Jakżebym miał telefon, to bym poprosił o 200. Nie mam pana Grzesia, żeby zadzwonił do pana Stasia. Ale oni już nadrukowali na pewno im. Bo to są rzeczy, dzieci, to się dzieją rzeczy niebywałe na naszych oczach. Jakby do pana Stasia zadzwonić, żeby jeszcze 500. Czyli w sumie 2000. W sumie. Nie, że jeszcze, tylko w sumie. Dzieci, do zakonów czasów ostatecznych. Skąd się was tylu nabrało? Już jest 12, a jeszcze do 10 jest dwóch jeszcze przyleci. Katarzyna Maze, Rafał Sypułtowski, Danuta Gibał, Anielcia Murzydło, to moje panie aż ze Stanów przyleciały. Wojciech Żurawski, Danuta Dobkiewciene, to chyba ze Słowacji, no rewelacja. Piotr Bujak, Łucja Gajda, Tadeusz Tokarski, Grzegorz Kozera, Pan Grzesiu się obudził, rewelacja. Patrycja Murraj i Małgorzata Huk. Do zakonów Mariańskiego 7 osób. To dzieci, to wszystko potrwa kilka godzin. To 12 mnie dziś chyci, 100% gwarantowane. Krystyna Schreiber, Olgierd Figurski, Rafał Sypułtowski, Danuta Dobkiewiciene, Wojciech Żurawski, albo to może być ktoś z Wilna. A, to jest pani, cieszę się, Aniołku. Łucja Gajda i Maria Zając. Na odległość do zakonu mariańskiego pani Agatka wprowadzi 8 osób. Anna, tylko czytam, Wija z Kielce, Bożena Kubik, Mszana Dolna, Bożena Mil, Gajków, Grażyna Stenke, Gdańsk, Beata Zetkunicka, Ełk, Łukasz Gawryś, Tczów, Edyta Adamska, Wrocław, Marta Skawińska, New Jersey. Do zakonu czasów ostatecznych na odległość zgłoszonych 9, zatwierdzone tylko 4 osoby, potwierdzam to. Andrzej i Dorota Z. Imko Ełk, Kazimiera Z. Wieloch Bielawa i Irena Z. Maćkowach Żory. Cieszę się, a resztę Państwo ja będę przyjmował do końca życia, póki ten świat będzie istniał was do zakonu czasów ostatecznych. Tu mam legitymację, więc jak patrzę na zegar, jeszcze mam 5 minut gadania, jak ruszymy za 15, no to trzeba liczyć 2,5 godziny, 15 dziewiąta, za 15 dziesiąta, no ja w pół do 11 rozpocznę inicjację. Dzieci, wszystko zgodnie z planem.
Do tablic przykazań przyjmę 4 osoby, tylko tu czytam. Do rycerstwa tu na miejscu 5, na odległość 2, do żertw 2, Duchowi Świętemu 4 na odległość, ślub czystości na odległość 9, obrońcy wiary 10, zaciąg maryjny 6, arcybractwo dusz czyśćcowych 8, Ruch Odnowy dzieci 6, ślub czystości tu na miejscu 4, obrońcy krzewiciele wiary już tu na miejscu 6 już waży, zaciąg 4, ślub czystości 6, pokuta 4, medalion Boga Ojca 4, zapinka Ducha Świętego 10. Co to jest? Ryngraf Matki Bożej 7. Dzieci, wszystko to obsłużę. W czasie nabożeństw, po procesji ci, co nie mają nic, idą nyny, chociaż wy bądźcie wyspani, rozumiecie? A ci, co coś mają, tu się gromadzimy. Jak twój czas minie, wychodzisz. Ja wyjdę ostatni. Ostatnim elementem będzie zakon mariański i zakon czasów ostatecznych. Połączę te obrzędy, bo są hymny te same, pewne przysięgi, litanie. Oczywiście, że litania będzie krótsza, wymienię z 10 świętych i wystarczy im to im, no bo kiedy ja pójdę spać, dzieci? Jeszcze muszę brewiarz skończyć. Mam nieszpór jeszcze i jutrznie, dzieci. A jeszcze wysłuchać meldunków z pola bitwy, obejść każde stanowisko. Stan na dzień dzisiejszy kopitu dowódcy. 17 nowych osób zapisanych, już nie czytam, bo nie mam czasu. 1200 będzie zapisanych na jutro. Królowa do Sejmu 4 osoby, 471. 9, a to żem czytał, to żem dzieci czytał, to żem dzieci, to już wszystko było. Już jest zgłoszonych ponad 600 dzieci do Krzyży Przymierza i to przybywa bez przerwy. Dzieci, zaznaczam jasno, producent w sierpniu ma już urlop, więc jak 200-300 mi zrobi za 2 miesiące, to będzie cud. A później znowu będzie, więc nie jestem w stanie, nikt w to nie wierzył, ja sam też nie wierzyłem w pomysł tego krzyża. Wycofałem się rok temu, miałem ciśnienie, przeraziła mnie tylko sama matryca, 20 tysięcy. Myślę, jak kto mi to będzie brał? No dzieci, dziś się okazuje, że Pan Bóg jak da zastrzyk łaski, no to my nie nadążamy produkować, wydawać. To jest wielka moja radość. Ostatnie ogłoszenie. Chcę podziękować za Ofiary na, co to jest, telewizję. Osiągnęliśmy już 40% ofiar. Przypominam, zbieramy cały czerwiec jeszcze, żeby było 100%. 200 Elżbieta Sobień, 50 Adam Damian i Anna Wyka, 50 Dorota Czopek, 200 Halina Kaczmarczyk, 100 Bronisław i Jadwiga, 200 Krystyna Klewinowska, 50 euro Anna Fiedler, 100 Aneta Kolasa, 100 Gabriela Jochymczyk, 50 Grażyna Staniszewska, 200 Adela Struska, 30 Małgorzata Kwitowska, 50 anonimowo, 50 euro Arkadiusz Izolda Grzesik, 50 euro Piotr Machel, 50 Małgorzata Przyborowska. Czytam te nazwiska. Za każdym razem ci sami składają ofiary. Cieszę się, że ta telewizja się utrzymuje. 120 Kamil Kozieł, 200 anonimowo, 100 Iwona Figiel, 100 Maria Skrzydłowska, 100 Wojciech Gołębiewski, 100 Rafał Odorowski, 100 Jolanta Odorowska, 200 Stanisława Domańska, 100 Szczepan Trojan, 1000 anonimowo, 200 Elżbieta Ucińska, 50 Edyta Olszewska, 150 Sławomira Lamirowska, 200 Romuald Murlak. Tu chyba nie ma ofiar z wykrotu. Nie ma kiedy tego, dzieci, na tym etapie. To dopiero będzie po niedzieli załatwiane, więc część ofiar może nie być, bo to nie jesteśmy w stanie nadążyć. Teraz zajmujemy się czymś innym. Podziękowanie za lądowisko Matki Bożej od ofiary 745 Elżbieta 1000, Krystyna Klewińska 2,5, Mieczysław Nowak 10 tysięcy, Teresa Aleksandra Izworska 50, ale australijskich, Elżbieta z rodziną 200 euro, Sabina z rodziną 100 euro, anonimowo 450, Przyjaciele Rycerzy 400, anonimowo 200, Dariusz Najderek dzieci 300. W sumie mamy już na to dzieło złożone 1 040 000, 7,5 tysiąca euro, 1700 USA, 100 kanadyjskich, 50 australijskich. To dopiero dzieci będę rozkręcał gdzieś dzieło za 2 tygodnie. Bo to idzie, przedstawię wyzwania. Cały czas wszystko wykonujemy, ale się podjąłem na ogromny wysiłek. To jest mój honor, by królową Polski w niebo wziętą uszanować. Lądowisko będzie się nazywało, pod tytułem będzie Królowa Polski w niebo wzięta. I to jest nasz trzeci dar królowi na rok króla. Miałem to skończyć wcześniej, dzieci, nie da rady. Nie mam sił przerobowych. Część ofiar jest, ale to jest jeszcze mało, więc nie jest opóźnione, bo finał lądowiska przewidziany koniec grudnia. Ale wyzwań innych jest tyle, że mi każdy miesiąc dzieci ucieka.
Idę po Pana Jezusa, biorę Go z sobą. Idziemy z radością na drogę krzyżową. To jest ponad 2 godziny modlitwy. Piękna droga krzyżowa, nagłośniona, oświetlona, przy pięknym oprogramowaniu muzycznym. Nie spieszymy się nigdzie. Masę kadzidła, dzwonki. Jak pójdziemy w potoki, Panie, trzymać się, trzymać się balustrady. A tam, jak wejdziemy w potoki, gdzie woda leci po kostce granitowej, to tam jest, dzieci, bardzo ślisko. A jak jest krawężnik położony w poprzek, to broń Boże, żeby nogę dawać na krawężnik, bo jest cały oślimacony, woda płynąca masę mchów. Dzieci, tu coś teraz u nas leje bez przerwy. Więc w związku z tym tam jest ślisko. Bardzo uważnie stawiać nóżki, bo wczoraj jedna, jak mi chyciła zająca i się nic nie stało, to Bogu dzięki. Trzymamy się za poręcz i patrzymy. Nie dawać nóżki, kiedy jest równolegle ustawiony krawężnik, bo on blokuje dzieci i wodę, i kostki, żeby woda nie porwała. Tam jest wyjątkowo ślisko. Więc tam, gdzie jest mokro, malutkie kroczki. Tego się nie da zapobiec, bo tam płynie woda bez przerwy. Tyle ogłoszeń bezpieczeństwa.